I witam Was, drogie ryby. Zobaczmy, jak listopad będzie chciał się Wam tutaj namalować. Przechodzimy do czytań karty dla Waszego, dla Waszej autentyczności, dla rozwoju jej właśnie lub wskazówek, na co zwrócić powinnyście uwagę w tym miesiącu. Przywołamy na końcu. Póki co, słuchajcie, miesiąc listopad dla ryb, a więc jaki ten miesiąc listopad dla Was może być, drogie ryby? Miesiąc listopad dla ryb. No tutaj trochę się dużo pokazało. Możecie w tym miesiącu szybko coś kupować lub szybko coś sprzedawać także. Inwestować, mówiąc wprost. Miesiąc listopad dla, dla ryb. Dla niektórych, powiem szczerze, tutaj się pokazała jeszcze dodatkowa karta, może to być taki miesiąc yy, związany też ze sprawami jakimiś urzędowymi. Urzędowymi, sądowymi, podziałami, takie rzeczy, słuchajcie, gdzieś rozstrzygające niekiedy. Co jest wyzwaniem w miesiącu listopadzie dla ryb? Wyzwanie dla ryb na listopad. Wyzwanie w listopadzie dla ryb. Co może być trudnością w tym wyzwaniu dla Was, drogie ryby? Trudność w listopadzie dla ryb w wyzwaniu. Co Wam się uda osiągnąć? Co, słuchajcie, jest yy, proponowaną Wam postawą? I jaka karta rada? Na sam koniec karta rada dla ryb. Pod spodem macie królową denarów. Może być to ktoś z przeszłości, może być to także, słuchajcie, no jakaś mocna rywalizacja. Oj, tu jest bardzo skomplikowanie, ale ogólnie, słuchajcie, może być to tak, że do czegoś dorastacie lub z czymś, na coś zaczynacie patrzeć odrobinę inaczej, uleczając w sobie także nieprzepracowane emocje albo nieprzepracowane wzorce, co Was trochę w jakiś sposób mocną taką dojrzałością otacza, a więc też tutaj taka energia dużej troski, dużej opiekuńczości gdzieś w tle się pokazuje. Może tego potrzebujecie, a być może jest to gdzieś taka energia osób Wam w otoczeniu bliskich, no ale niewątpliwie też się pokazuje, że na bazie takiej transformującej energii czasami końca lub zakończenia może przychodzić do Was właśnie no, takie rozpoznanie tego, co bardziej w Was dojrzałe lub co Wam bardziej potrzebne. Wyzwanie na ten miesiąc, trudność w tym wyzwaniu. Co Wam się uda?
Proponowana postawa. I karta rada jeszcze zobaczmy. Okej. Hmm, no drogie ryby, słuchajcie, miesiąc ogólnie pokazuje się taki, no, interesująco ambitny, a więc możecie wy się do czegoś dystansować, albo może was ten miesiąc do czegoś dystansować. Może być to też miesiąc dużej ilości ekspertów w waszym otoczeniu, a więc albo to będzie energia, która od was będzie wymagała takiej analitycznej nuty, eksperckiej niekiedy również, a być może będzie to energia, tak jak już powiedziałam, bo i mi się tutaj pokazała sprawiedliwość, że będziecie po prostu pewne rzeczy rozstrzygać, że pewne rzeczy będą trochę stawały na ostrzu noża, może te materialne, bo to jest też karta w tle, która się pokazuje, że ten materialny aspekt może wam tutaj mocno, Was może mocno dominować, a więc może być to miesiąc takiego trochę gdzieś no, chłodnego racjonalizmu, bądź co bądź. A więc gdzieś tą energią może będziecie się mocno otaczać. Ta energia honoru, ambicji, pewności siebie, no i takiego, słuchajcie, autorytetu, no i dużej, mocnej logiki. A więc yy, siła, pewność, potrzeba obiektywnego spojrzenia, także gdzieś tutaj dla niektórych. No i yy, być może takiej błyskotliwości yy, tego, co w waszych przekonaniach, tego, czemu stawiacie czoła, temu, czemu, w czym jesteście dobrzy lub za czym wyglądacie i z czym chcecie być mocno zdeterminowani. Wyzwanie dla was, a słuchajcie, to as, as denarów, as denarów i gdzieś tutaj w trudności pokazuje się sąd ostateczny. Ja tak gdzieś tutaj trochę to czuję, że szanse wam podarowane, czy szanse, które znajdziecie lub intratność sytuacji, która wam się wyda właśnie taka, aby ona była zgodna z waszym sumieniem, aby ona gdzieś była może i uczciwa nawet gdzieś bądź co bądź. A więc może tutaj być takiego rodzaju, słuchajcie, gdzieś energia rozliczenia, trochę też karmicznego dla niektórych, jeżeli oczywiście w tę karmę wierzycie, ale może być tą karmą po prostu to, co gdzieś uczyniliście, co robicie, że gdzieś do was wraca, no i jakość, ilość tego, co się na waszym horyzoncie pokazuje, może być taka lub inna i trudnością w tym wszystkim może być to, że właśnie to gdzieś jest tym powołaniem was, tym głosem wewnętrznym, czy też no, tym głosem rozliczeniowym płynącym do was z kosmosu. Za to, co robiliście, za to, czego dokonaliście, za to, w jakiej, w jakiej charakterystyce i z czym, jak się obracaliście. I wyzwaniem sytuacji jest również dla was ta jakość tego pieniądza, czy tego, tej wartości, co jaką ma także wartość. A więc ten miesiąc może być mocno taki gdzieś przewartościowujący pewne sprawy dla was, może być takim miesiącem także pokazywania wam, no właśnie, co ile jest warte lub Na ile możecie sobie pozwolić. Tak gdzieś tutaj czuję trochę dla niektórych ryb, a więc może tutaj będą pewne ograniczenia lub pewne takie, no nie chcę mówić o tych negatywnych sprawach, że blokady, ale być może nie wszystko będzie szło Wam tak płynnie i tak bardzo łatwo, jakbyście sobie myśleli. Zwłaszcza że w tym, co Wam się uda, to też pokazuje się, że jakimś urokiem osobistym lub jakąś, słuchajcie, taką no, czarownością jesteście w stanie poskromić pewne przeszkody lub wybrnąć z sytuacji, które być może bywają mozolne, ciężkie lub idą trochę tak no, pod górkę. A więc gdzieś tutaj duża kreacja, duża gdzieś być może też doza ym, takiego powiewu ekscytacji w tym wszystkim, ale też takiej, słuchajcie, wdzięczności, yy, wdzięczności, dużego też wdzięku, yy, który może Wam pomóc. Jest, jest tutaj takim, taką szansą na to, żeby sobie poradzić, a więc nie być przyciężkawym, czy też nie być, nie być w jakiś sposób um, męcząco takim, no słuchajcie, uciążliwym, bo gdzieś tutaj mi się ta, tak pokazuje, że są wśród Was tacy, którzy już ledwo żyją lub nie mogą z czymś. A tutaj chodzi o to, żeby znaleźć nowe rozwiązania lub jakąś błyskotliwość w tej sytuacji, aby się tym, no, odejść też od tego, co jakimś może rozliczeniem, czy jakąś taką vendetą gdzieś jest. Bo tak mi się tutaj pokazuje, że są ryby i może większość z Was, która powinna te urazy w sobie przepracować, o, o czym też mi mówi postawa Wam proponowana, aby nie ranić, aby siebie nie ranić, aby siebie już nie, docią- nie dociążać i nie dociskać, ale również, żeby nie, nie proponować rozwiązań, które właśnie są takie no, mocno sztyletowe, a więc też takie, które nie powodują progresu, nie przynoszą niczego, co jest łatwe, fajne i okazałe, tylko gdzieś dociążają sytuację i powodują, że człowiek no, sam siebie rani przez to, że nie potrafi, czy nie chce spojrzeć na coś bardziej i obiektywnie, bo ten obiektywizm też mi się tutaj pokazuje w trudności tego miesiąca, i w jakiś sposób tak przestrzennie, mniej zaciekle, może bardziej trochę też przystępnie dla, no mówię, dla samego siebie przede wszystkim. A więc miesiąc ma szansę na to, żeby Was zainspirować czymś fajnym. Dajcie się tylko porwać, dajcie się tylko e, poczujcie tę moc tego, co jest wyższe, tego, co jest lepsze, tego, co nie, nie jest takie mocno przyziemne lub takie mocno analityczne. Chociaż ten miesiąc może Was skłaniać do tego, żebyście byli bardzo tacy zachowawczy lub bardzo tacy zdystansowani albo bardzo ostrożni także, niewątpliwie. W każdym razie uda Wam się czymś zainspirować, uda Wam się coś poczuć fajnego w, w tych wibracjach, zobaczyć może jakieś światełko nadziei. No i też to zależy od Was, na ile będziecie uparci lub na ile też będziecie no, cedzić, czy słowa, czy argumenty, czy na ile będziecie też cedzić swoje, swoje intencje lub to dobro, którym możecie emanować. Bo gdzieś tutaj taką energię wyczuwam, takiej trochę złośliwości, takiej trochę gdzieś zacie-, zaciekłej postawy, Takiego trochę też chęci pokazania, zagrania może komuś na, nosu, na nosie, a tak naprawdę są wśród Was ryby, które nie do końca mają na to siłę i mają na to ochotę, a mimo wszystko brną w, to, w tą sytuację. A radą jest tutaj dla Was i trudnością, żeby się z tego wyzwolić, żeby się z tego trochę uwolnić, żeby też posłuchać odrobinę wewnętrznych, wewnętrznego swojego głosu, wewnętrznej po, po, potrzeby także pójścia za tym, co jest bardziej y, y, takie górnolotne, co jest mniej siłowe, więc mniej siłowości, droga rybo, tutaj się pokazuje, pomimo że sprawy mogą Cię dotyczyć różnego kalibru i różnej, i różnej wagi, ale tutaj tę wagę i tę powagę sam oceniasz. No i właśnie od tej oceny wiele zależy i od Twojego uporu. A więc mniej uporu, więcej zaufania lub więcej takiej mm, inspiracji w tym wszystkim do wyciągania wniosków czy do budowania przyszłości i poskramiania negatywnych żali, bóli, treści, które tylko Cię niszczą. Zbuduj coś na tej podstawie fajnego. Odsuń od siebie te czarne chmury. Tak mówi do Ciebie ten miesiąc, bo masz szansę to zrobić, masz szansę to dostrzec, masz szansę to usłyszeć. I rada dla Was na ten miesiąc, no właśnie mak. Mak, który mówi czaruj, oczarowuj, bądź kreatorem własnego podwórka, bądź kreatorem swojego życia. Działaj z poziomu inicjowania być może, a nie no, tego, co jest jakąś radykalną postawą. Bądź lekki, bądź przestrzenny, działaj na różnych poziomach. Postaraj się wyjść do świata z ciekawością, bądź ciekawy świata także i bądź ciekawy samego siebie. Jedyna rada w tym przesłaniu tutaj pokazana jest: uważaj na to, co jest manipulacją pewnego rodzaju. Nie daj się może jej, czy też sam jej nie stosuj, bo to może do ciebie wrócić, bo gdzieś mi się tu pokazuje ta energia, bądź co bądź tego, że no co czynisz, to zbierasz, lub gdy siejesz wiatr, to zbierasz burzę. A więc na tą energię tutaj uważajcie tak w kontekście i tego miesiąca, i kroków poczynionych, i postaw, które promujecie, aby może sobie pozwolić na większą właśnie kreatywność, na fajniejszą komunikację, na większą lekkość, rzutkość właśnie gdzieś w tym, co tym słowem jest. Może tutaj się trzeba też do kogoś odezwać, może trzeba także sobie coś udowodnić albo no, zacząć działać w kierunkach, które chcecie afirmować, czy też które afirmujecie, które wzywacie. A więc ta karta też mi mówi, przekształć swoje myśli, swoje marzenia w działanie lub przekształć to, o, o czym mówisz, w czyn. Oczywiście ten słuszny, ten niezagrażający tobie czy innym, nie szkodzący, a pomagający, polepszający sytuację. I jaka karta jeszcze dla Was, słuchajcie, ta dopełniająca, więc co chcą Wam powiedzieć karty? Co Wam chcą karty powiedzieć?
Ryby. Akceptacja i odpuszczenie Wam się pokazało, widzicie? A w ślad gdzieś tutaj może za tą kartą. Która to karta mówi akceptacja, odpuszczenie, a więc ozdrowienie oznacza patrzenie w oczy bólowi i postanowienie, że nie będzie boleć, że nie będę cierpiał. Jako dopełnienie karta mówi, że uzdrowienie nie oznacza, że wszystko jest zawsze dobre. Uzdrowienie oznacza spojrzenie w oczy bólowi i powitanie go jako gościa, dając mu przestrzeń, aby poczuć to, co trzeba poczuć. Przy jednoczesnej wewnętrznej mądrości, że jest ten ból, jest tylko gościem i pójdzie prędzej czy później dalej, odstąpi, gdy wszystko zostanie powiedziane, wyjaśnione, rozpoznane. A więc tu ten miesiąc, drogie ryby, chcę trochę Was sfokusować na samego siebie, na to, jaką siłę intencji do drugiego człowieka, do siły tej życiodajnej, do energii przestrzeni, w których bywacie, niesiecie. A więc ja chyba tak zatytułuję ten miesiąc, że siejąc wiatr, zbierasz burzę, jak to było w jednej, w jednym z utworów już wyśpiewane. Pomyślcie nad tym, bo gdzieś mi się tutaj pokazuje taka energia tego, co jest konsekwencją waszych kroków, czy też co może być jeszcze lepsze albo no niezbyt fajne, w zależności od tego, jaki, jak do tego podejdziecie. I istotne jest tutaj, żebyście nie podchodzili z poziomu swojego chcieństwa, ego, czy takiego ja muszę i za wszelką cenę. Trochę lekkości, trochę też dystansu, no i takiej energii miękkiej, tej otulającej, tej ziemskiej, która może Wam pomóc w, w zrozumieniu też pewnych argumentów, pewnych tematów, pewnych propozycji czy postaw, które wokół Was no, mogą też gdzieś grać na Waszych strunach. No i teraz pytanie, dlaczego one są właśnie takie? Taki miesiąc, taki czas. Do może autorefleksji. Trzymajcie się, do zobaczenia, zostawcie komentarz. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce. Do zobaczenia. Hej!